Dzisiaj za dużo wlał trochę wody. Teraz możemy tutaj zrobić wodą już zrobiona. Już wylejemy wodę. Okej. Wycieramy sobie, bo woda się wyleje. Och. Och, wyleje się woda. Nawet tylko potrzebuję wiele wody. I tylko sprawdził, ile wiele litrów. Za dużo. Wlał do maksa litra. A pamiętaj, tylko wlejesz wodę. Och, wyleje się woda. Wyleje się woda tutaj. Och, wyleje się. Tutaj wyleje. Już wody nie ma, już koniec wody. Tutaj jest, nie ma wody. Tutaj. Och, leje. Dobra. Jeszcze, jeszcze woda. Po 3 minutach woda jest namoczona. O! Wyleje się woda. Zobacz! I się wylewało. Okej, pa!